Myślałeś kiedyś, żeby rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady? Nic dziwnego. Bieszczady i całe Podkarpackie to jeden z najpiękniejszych regionów w Polsce. Z lotu ptaka dokładnie widać turystyczne bogactwo regionu. Liczne szlaki piesze i rowerowe, najwyższa w Polsce zapora wodna na Solinie sąsiadująca z popularnymi terenami wypoczynkowymi, szlak architektury drewnianej z 6 obiektami wpisanymi na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO oraz bogata baza noclegowa przyciągają wielu turystów. Ale Podkarpackie to również innowacyjny przemysł. To tutaj w 1854 roku powstała pierwsza na świecie kopalnia ropy naftowej. Podkarpackie jest doskonale skomunikowane z resztą kraju i ze światem. Nowoczesne, międzynarodowe lotnisko obsługujące połączenia międzykontynentalne, autostrada A4 i liczne połączenia kolejowe sprawiają, że region jest naprawdę na wyciągnięcie ręki. Podkarpacka Dolina Lotnicza to największy w tej części Europy klaster, w którym firmy z branży lotniczej opracowują najnowocześniejsze technologie. To tu powstaje 90% polskiej produkcji lotniczej. Zakłady produkcyjne i przedsiębiorcy ściśle współpracują z uczelniami wyższymi, w szczególności w obszarze lotnictwa, kosmonautyki i informatyki. To tutaj szkolą się przyszli piloci oraz inżynierowie kosmiczni. Podkarpaccy studenci to światowa czołówka, która wyznacza trendy w tej dziedzinie i jest regularnie nagradzana w międzynarodowych konkursach. Podkarpackie to również firmy, które wolą pozostać na ziemi. Motoryzacja to kolejna inteligentna specjalizacja regionu. Działa w nim ponad 100 przedsiębiorstw tej branży. Zajmują się głównie produkcją elementów nadwozia, silników czy pojazdów elektrycznych. Wiele z nich to liderzy w swoich dziedzinach. Podkarpackie to również nowoczesne systemy pozyskiwania energii ze źródeł odnawialnych, takie jak drukowane ogniwa fotowoltaiczne. To tu powstają również zaawansowane technologie teleinformatyczne, takie jak inteligentne drony, oprogramowanie Internet of Things czy systemy cloud computing. Region jest gospodarzem wielu prestiżowych wydarzeń i targów promujących polską przedsiębiorczość, między innymi Kongresu 590. Trudno o lepsze miejsce do prowadzenia biznesu. Najlepiej przyjedź i przekonaj się sam, dlaczego warto tu żyć i inwestować.